Ale w to uwierzycie? Była śruba kolejowa. No to jest i kawałek szyny kolejowej. No to kurde, no tak na wykrywacz w jeziorze takie całkiem gites znajdki. Droga jaka jest widać. Aż nam wytrzepało jednego jednorożca. Będzie trzeba to naprawić i przykleić go ponownie. A my gdzie zaraz dojedziemy, to zobaczymy. No to my się wspinamy na kolejną wieżę widokową. Tak w ogóle to mamy dwudziestego drugiego września. Temperatury nie odpuszczają. Cały czas mamy powyżej dwudziestu stopni. Dojechaliśmy prawie już na miejsce. W sumie nie jesteśmy jeszcze w docelowym, ale po drodze mi wyskoczyło, że jest tutaj taki punkt widokowy w okolicy, więc trzeba o niego zahaczyć. Gdzie w ogóle jesteśmy? Jesteśmy, jesteśmy w miasteczku zwanym Miłomłyn. Dlaczego Miłomłyn? Nie wiem. Ponoć po niemieckiej nazwie takie zwiększenie powstało. Ale moja teoria zakłada, że skoro młyn, to coś mielili. Pewnie coś dobrego, skoro było miło. Nie zwiedzamy dzisiaj samego Miłomłynu, chociaż widok całkiem ładny. Jest tutaj kanał elbląski, także można dopłynąć wodą, dojechać eską, bądź taką drogą boczną, jak my jechaliśmy. I są też tężnie solankowe, ale naszym celem jest plaża miejska, na którą się teraz udajemy. I tam trochę podłubiemy z wykrywaczem. No i jesteśmy na miejscu. Łyk kawy, sprzęt rozłożony. Dzisiaj w użyciu minelab Equinox dziewięćset. Tak, sitko standardowe, kawusia. Do przetestowania dzisiaj w końcu nowe wodery, stare podziurawione. I co my tu mamy? Mamy tutaj tak, małe kąpielisko. Jest i plażyczka. Oprócz plażyczki mamy jeszcze małe boisko do siatki, mały placyk zabaw. I zaczniemy chyba od wykopków na lądzie. Ale tu ewentualnie jeszcze, oprócz plażyczki, jak będzie mało kąpieliska, jest jeszcze coś.
Czyli takie miejsca, gdzie jest dosyć płytko i myślę, że je też będzie warto sprawdzić. Także, no cóż, trzeba dopić kawkę i brać się za poszukiwania. No, jeziorko naprawdę bardzo urocze. Miłomłyn. Chyba warto, a jakby na wschodniej stronie jeziora, jakby pojechać dalej, w stronę miejscowości Tarda są właśnie tężnie solankowe, jeżeli kogoś taki wypoczynek interesuje. A już nie przedłużam. Dopijam kawkę. Najpierw poszukamy trochę na lądzie i wbijamy się do wody. No i sytuacja na plaży wygląda tak, że kapsli jest co niemiara. Kapsle i zawleczki same na razie. W sumie ktoś by powiedział, że, że sezon się kończy, ale raczej moim zdaniem się zaczyna. Pewnie większość woli jeździć i szukać właśnie w lato, chociaż już ono się nie skończyło właśnie. Jak jest pełno ludzi, pełno znajdek i tych innych. Wiadomo, większe natężenie, więcej pogubionych rzeczy. No a osobiście wolę właśnie zaczynać na jesieni i w zimie. A z jakiego względu? Z takiego względu, że można naprawdę pojeździć po miejscach, po których się nie było. Jest lepsza opcja z doborem pór dnia, bo nie ma ludzi. Zawsze można to połączyć po prostu z znajdywaniem nowych miejscówek ciekawych. W spokoju i w ciszy. A wyzwanie, czy coś się znajdzie? To jest zawsze. Ale nie o same znajdki tu chodzi. Tylko ma być miło. Dlatego, że spędza się czas na tym, co się lubi. W spokoju. O, chyba muszę zjechać z czułości, bo pół metra po kapsle to nie będziemy kopać. No i trafiło się w końcu coś innego od kapsli. Nie moneta. Nie wiem, czy to jest z jakiegoś zapięcia. Jak na okulary chyba za duże. Coś ze znalu czy cynku. Czekamy cały czas na sukcesy. No i cóż tu powiedzieć. Plażyczka zaobfitowała nam w pełną sakwę kapsli, zawleczek, denko od słoika, kawałek znalu. No to nadzieja nikła. Ale sprawdzamy boisko do siatki. No i sytuacja na froncie bez zmian. Boisko do siatki nie było łaskawe. Jedna zawleczka, więc my spróbujemy coś na tej małej łaszce piachu podłubać. Może chociaż plac zabaw uratuje honor lądowych znajdek.
No i cóż mogę powiedzieć po poszukiwaniach na lądzie? Jednym słowem kryzys i nadzieja. Dlaczego nadzieja? Bo chyba znajdką najlepszą oprócz tego, tego, o, była jakaś zapalniczka na placu zabaw, to dekielek, kapsle, zawleczki. Jest jeden kapselek, na którym mamy napisane przed tobą jeszcze więcej. Tu mam nadzieję, że tych kapsli. Także rozprawiczamy nowe wodery, zakładamy i nadzieja w wodzie. No takie, że jest trochę mułu pod piaskiem. Pierwsza znajdka nie rokuje, bo jest to zawleczka. Ale tu musi coś być, ja to wiem. Plus taki, że wyciągając takie śmieci, przy okazji ogarniemy trochę takich śmieci. Może uda się chociaż czyjąś stópkę uratować. Doczekaliśmy się pierwszego kombo w sicie, takiego dosyć dziwnego. Bo i mamy ten kapturek od zawleczki, od jakiejś puszeczki i zawias. No takie połączenie to się rzadko zdarza. Ale patrzcie na to. Kapsel konkursowy. Ktoś musiał płakać. Wygrałeś, Warka. Szkoda, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rocznik. Ale jakaś wygrana jest. Nie no, jest sukces, proszę Państwa. Proszę Państwa. Mamy dziesięć groszy. To kurczę, rocznik dwa tysiące czwarty. Nie taka świeżynka. Pierwsza monetka dzisiaj. No i coś z fajniejszych rzeczy. Są pierwsze wędkarskie. Taki fajny klepsydrowaty ołowik. Myślę, że z dobre dwadzieścia gram będzie. I tak wyskakuje nam może nie zabytek, ale dwa złocisze, perelisze i rocznik. Ja wiem, są strasznie widzę w tym słońcu. osiemdziesiąty ósmy bodajże. Także takie znajdki dzisiaj. No i trochę zmiana. Wychodzimy z głównego kąpieliska na takie boczne ścieżynki. Nie jest tego za dużo, ale pierwsza rzecz jest krągłość. Fakt, że chyba jest to oczko od jakiejś linki czy od czegoś, ale kształt już fajny. Ale patrzcie na to, wszyscy neodymowi, co można znaleźć wykrywaczem w jeziorku. Takiego kolejarza pięknego. No to kurde, na magnesie by się człowiek nie powstydził.
Są P R L, tym razem złocisz, także może coś tam, coś tam jeszcze nałuskamy. Ale w to uwierzycie? Była śruba kolejowa. No to jest i kawałek szyny kolejowej. No to kurde, no tak na wykrywacz w jeziorze takie całkiem gites znajdki. I kolejna dzisiaj krągłość obrączkowa, czyli jakaś podkładka grubsza, coś takiego miedzianego. No cóż, blisko. No i cóż tam było ciekawego w tym Miłomłynie? W Miłomłynie było miło, bo była dobra kawa, którą jeszcze sobie pijemy. Kawa zwykła, rozpuszczalna z orzechówką, zmieszana. Miała być na rozgrzanie, chociaż i tak jest bardzo ciepło, dwadzieścia parę stopni, powtarzam, dwudziestego drugiego września. Pogoda naprawdę rozpieszcza. Znajdki czy są? No też rozpieszczają, ilością na pewno. Wodery dzisiaj testowane. Jak się sprawdziły? No w takiej cieplutkiej wodzie elegancko. Także zobaczymy, jak będą w zimę sobie radziły. Występował, tak jak mówiliśmy, Equinox dziewięćset od Minelaba. Sitko wiadomo, co nam tych znajdek sygnałów narobiło. Narobiło nam sygnałów mnóstwo to, czyli pięćdziesiąt kapsli. Wróżba, że przed nami jeszcze więcej <laughs> była tak i wygraliśmy. Nie dwa tysiące dwadzieścia jeden, ale pięćdziesiąt różnych kapsli. Z asortymentu puszkowego, kawałki puszki, wiadomo po czym, kawałki spożywczaków, puszek, kącik, którego nie było, co wierzę, że zaskoczyło, bo to nie magnes neodymowy dzisiaj. Była śrubka kolejowa, no i kawałek szyny, czyli taki wodny rarytasik, jeżeli chodzi o schabowe. Z działu budowlanego trochę gwoździ, dwa zawiasy, podkładka, jakaś zapinka, jakaś większa podkładka z działu domowego. Wieczek od słoiczka, jakaś tubka chyba po jakimś kleju, coś ubraniowego. Coś z kolorów, jakieś wyskoczyły kawałki aluminium. Będzie coś koło czterdziestu do pięćdziesięciu gramików ołowiu. Tutaj mamy siedem zrywek, cztery polmosy, jakąś jeszcze blaszkę miedzianą, dwie takie krągłości. No prawie jak obrączki, niestety nie tym razem. Monet nie posypało, bardzo mało. Dwie dziesięciogroszówki, dwójeczka i złocisz z P R L-u. I czy było miło? Było miło. Znajdek w sumie było dużo różnorakich, także i tak cieszyły. Nie tylko chodzi o te takie, czy o pierścionki, ale pozytywne rzeczy też przy okazji. Tyle szkiełek, także jak ktoś ma ochotę przyjechać do Miłomłyna, może jakąś stopkę uratowaliśmy. My co, pijemy sobie dalej kawę. Plan na kolejną, kolejną miejscówkę jest, także będzie też za parę dni. A my co? Zbieramy się, dopijamy kawkę Lecimy. Ogarnąć się, sprzęt, no i przygotować filmik. Dzięki za oglądanie. Zostawcie po sobie ślad. I pamiętajcie, chodzi o to, żeby było miło. Nie tylko o same znajdki. No i mamy jeszcze jedną rzecz, która w sumie świadczy o tym, że w Miłomłynie było miło. Powrót na parking. Po parkingu warto się rozejrzeć, bo czasem leżą takie rzeczy. Nie ma szału, ale jest dwadzieścia groszy. Tam były dwie dziesięciogroszówki, czyli zdublowaliśmy współczesne monety. Może drobniaki, ale zawsze cieszą. Dobra, jadę montować filmik. Do następnego.